Brązowi bohaterowie, pozłacani brązowi bohaterowie, powiedzmy tak to nazwijmy, co za chwilę zobaczcie, moi drodzy widzowie, zarówno na Motion Crits na streamie, jak i do tego wszystkiego na YouTubie. Otóż ktoś się zastanawia, co to jest za mecz, to jest epickie starcie, epickość tego epickiego starcia nie jest w stanie nikt, nikt określić z tego względu, że on jest tak bardzo epicki. Przed nami, po lewej stronie Grisek, po prawej stronie natomiast mamy Insane, tak więc Protoss kontra Zerg, mapa, nie mam najmniejszego pojęcia, jak się nazywała e, tak naprawdę. To jest półfinał testowego M K P turnieju, który ja organizowałem dla moich widzów od złota do, e, przepraszam, od brązu do złota i teraz dwóch złotych bohaterów, brązowych bohaterów w pozłacanym ozdóbce będzie grało przeciwko sobie. Dlaczego mówię brązowych bohaterów w pozłacanej ozdóbce? Zobaczycie niedługo, jak ta gra się rozpocznie i zobaczcie, w którym momencie rozpocznie się jakaś akcja, może ktoś to um, jakieś, ktoś to sobie może sprawdzić dokładnie, kiedy będzie jakaś pierwsza bitwa, a ja przez najbliższe dziesięć piętnaście minut myślę, że będę rozmawiał i zabawiał was wszystkich tam zarówno na tej imprezie. Tak więc o czym tutaj porozmawiać? Lewandowski, o Lewandowskim. Ciekawe, czy strzelił jakieś gole, czy nie strzelił żadnych goli, bo nagrywam to w sobotę koło godziny piętnastej trzydzieści, więc nie wiadomo, jak to będzie. Tak naprawdę. Miejmy nadzieję, że Polacy strzelą. Ja bym chciał, żeby Piszczek strzelił za trzy gole. Ja wiem, że to jest dosyć ciężka sprawa, ale jakby Piszczek strzelił ze trzy gole, byłoby zaczepiście. Ktoś mówi, daj spokój z tym drewniakiem. No, Polacy to Polacy, zawsze innego Polaka będą mówili, że to jest drewno i tak dalej. Może jest drewno, ale skoro jest wicekrólem ligi, wicekrólem strzelców Ligi Niemieckiej chyba, to wiecie co? Ja też tam wiem, możecie mówić drewno. Tak samo jak wszyscy nienawidzą Justina B. A osobiście chciałbym nim być, biorąc pod uwagę, niech mnie wszyscy w koło nienawidzą, taka ilość kasy, co ten chłopak dostał, no to, to wszyscy mogą go hejtować tak w koło. Hejtujmy po kolei, jak się da, też możecie mnie hejtować, ja będę się z tym czuł dobrze, hejtowanie jest spoko, jest takie jak trzeba, Polska to kraj, który uwielbia hejtować wszystko i wszystkich, więc expy tutaj na razie zergowskiej nie mamy, jest długo blokowana, strasznie mi się nie podoba to, co robi Zerg, tak, nie podoba mi się to, co robi Zerg, bo nie miał Overlorda, właśnie jest przyblokowany, nie postawi sobie tutaj nic, nie ma żadnego Overlorda, jest przyblokowany, nie ma lingów, nie może pobiec, ech, niestety bywa, bywa, Zerg już tutaj zepsuł troszeczkę, ale dla niego to nie jest problem, przyjmuje gaz, stawia Overlorda, e, powinien móc jakieś lingi tutaj robić, nie ma żadnych lingów, on potrzebuje lingów, bo jego ekspansja jest już tutaj mocno opóźniona i teraz dronka bije się z probą, odwieczna walka, kto będzie mocniejszy, kto będzie lepszy, to jeszcze gate'a postawił albo kanony, tak naprawdę i Zerg nie wiedziałby, co się dzieje w takim wypadku. Um, to jest P V Z oczywiście, jak już chyba powiedziałem, P V Z, a może i nie. Ach.
Jest wall ze strony Griska. A, to tego walla, żeby tutaj dobrze postawić, trzeba trochę wysunąć. Dobrze wiedzieć, aktualnie się czegoś nauczyłem od tego Protossa. Cieszy mnie to, cieszy mnie to niezmiernie. W takim wypadku wybiegły lingi, zobaczcie, piąta minuta, a zerg, brązowy zerg w pozłacanej ozdóbce jest dopiero, będzie miał dopiero pierwszą bazę i mamy osiemset minerałów tutaj zaznaczonych. Problem taki jest z, z właśnie graczami ze złota, że oni mają, jak mają ten swój jakiś plan, mają ten swój build, fajnie im to wszystko idzie, eee, jakoś sobie radzą, ale w momencie, w którym ktoś wytrąci ich z równowagi, tak jak teraz było, no to już nic, zero, nie działa. Po prostu. Koniec. Po prostu koniec. Eee, nie ma nic innego do roboty. Jest pierwszy zelot, Warp Gate Technology niedługo będzie w drodze, oczywiście, że jest. A przy okazji, jak na tej mapie kiedyś byście zobaczyli, że przeciwnik ostawia wam six poola, jest na to świetny, świetny e, sposób. Widzicie, że biegnie wam tutaj ten six pool, że biegną wam te lingi, a nie pool oczywiście. E, biegną, biegną, biegną. Pach, stawiacie, stawiacie pylona i one teraz biegną sobie naokoło. Są zmuszone biec naokoło, albo słuchajcie, rozgryźć pylona. Kiedy prawie go rozgryzą, podjeżdżacie probą, stawiacie tutaj drugiego. Tu jeden pylon blokuje, tu drugi pylon blokuje i six pool może się chędożyć tak naprawdę. A nic już złego nie zrobi. Więc taka mała informacja. Widzę, że jest jedno działo z przodu tego wszystkiego, jak widać, że budynki technologiczne również są dorzucane. Nie ma opóźnionego delaya, z tego względu, iż nagroda, którą można tutaj wygrać, to są prawie że złote kalesony, prawie tak cenne jak złote kalesony, czyli za wygranie teraz tego B O trzy, które mają, będą na pewno grali ze mną B O trzy, za wygranie całego turnieju Best of Five z moją skromną osobą, kiedy ja będę grał Terranem, żeby było jeszcze tutaj zabawniej. Metabolic Boost już jest w drodze. Roach Warren zostało postawione, bo mógł. Mógł i tyle. Postawił Roach Warren, przy ma dwadzieścia trzy harvestery, ale Roach Warren postawił. Nie zabronią mu. E, kto by mu zabronił? Hmm. E, I kończy się robić Metabolic Boost. I co z tego się kończy robić? Jak jeszcze Spire dorzucił, więc Spire przy dwudziestu ośmiu harvesterach nie jest to nigdy dobry pomysł. I trzech gazach, gdzie wydobywa tylko z dwóch, aktualnie do trzeciego się dobiera. Cztery gate'y dla Tosa, więc będzie ich łącznie pięć w takim wypadku i do tego robotik, więc Immortale, Immortale świetne na roache, ale jakieś mutaliski będą. Aktualnie mamy prawie na trzy mutale, więc obstawiam, że będzie, ile to się jeszcze czasu będzie robiło, to się będzie robiło jeszcze pięćdziesiąt około minuty, więc będzie miał nam pięć, sześć mutalisków, jeżeli pomyśli o tym, żeby wydobywać z kolejnego gazu. No ale około sześciu, pięciu, mniej więcej tyle będzie. Widzimy trzysta minerałów na min-, trzysta gazu na minutę jest wydobywanych.
I tu jeszcze troszeczkę do tego Spire. Co jeszcze? E, co jeszcze? Co jeszcze tutaj mamy ciekawego? Grisek kontra Insane. Mm, Spire kończy się robić, Twilight Council dorzucony dla Griska, jakieś upgrade'y do drugiego poziomu chyba też będą. Em, widzimy dlatego mniej więcej w połowie upgrade'ów, jak tutaj mamy połówkę. Należy dorzucić wtedy Twilight Council, skończy się jedno robić, skończy się drugie robić i możemy drugiego poziomu robić. E, Wtedy Immortale średnio będą przydatne na mutale. No mówiłem, że będziemy więcej na pięć i tak też jest. Ileś tam larw będzie, niezbyt dużo, więc zobaczymy Uber Micro Insane'a ze złota. Coś on takiego ciekawego wykombinuje. Przy okazji sobie na YouTube też zapraszam do komentowania, ale też do bycia w miarę takim, e, powiedzmy sobie, lekko sympatycznym. I nie bądźcie nie wiadomo jak źli i wredni, mimo że sami jesteście w niższej lidze i nie wiecie, jak to może wyglądać, ależ fail. Myślicie, że to tak tragicznie wygląda, ja lepiej gram, albo moi przeciwnicy są zawsze e, silniejsi od tego, co tutaj widać. To się tylko tak wydaje, to się zawsze tylko tak wydaje, ale ładne cienie z tyłu. No słuchajcie, to jest słodziutkie, zobaczcie, jak to się buja. Normalnie buja się jak trzeba. Dobra. Więc ym, piątka mutalisków, szkoda trochę tego straconego ym, rdzenia, ale już stalki czekają po lewej stronie, będą to wszystko przechwytywały. Em, kolejne pylony grzecznie czekają jeden, jeden obok drugiego postawione, żeby tutaj łatwiej było chyba je niszczyć e, najwidoczniej. No i te, te mutale raczej nie powinny być e, większym problemem. Stalki podchodzą na lewą stronę, Blink nie jest jeszcze w drodze, a to by się przydało teraz dosyć mocno. E, I Photon Overcharge tego, którego jednak nie ma, ale Blink naprawdę, Blink teraz na stalkach byłby idealny. E, Zerg siedzi na czterdziestu dwóch harvesterach, Toss na czterdziestu siedmiu. E, I można powiedzieć, że pierwsza akcja około jedenastej minuty się pojawiła, bo nie liczę tego blokowania rampy, e, blokowania ekspansji, więc jedenasta minuta i doszło do oto tej wiekopomnej chwili, kiedy to zjednoczone siły zergowskie postanowiły zaatakować zepsuty wschodnią, zepsutą wschodnią technologię protoską, ale jak widzimy, niestety Zerg nie jest aż taką imbą, żeby pięć mutalisków zniszczyło całego, całą armię przeciwnika, ale z tego, co słyszałem, Blizzard myśli, aby coś z tym zrobić. No a co o czym myśli Grisek? Zobaczył, że są mutale i boi się teraz wyjść, więc trzeba iść pod osłoną nocy. Aby przejść pod osłoną nocy, potrzebne są tak zwane, są potrzebni ciemni templariusze. Nie, oni nie są mocno opaleni, nie, oni nie są opóźnieni rozwojowo, po prostu są darkszy, jest Darkshine, Dark Templar, Darki, które są ochrzczone ciemnymi, czarny, dark, tak, ciemnymi. Ale ja pierdzielę głupoty, ale to jest bez znaczenia. Co mi się podoba tutaj u Griska, to mniej więcej to, że gdyby na Tyrana to było, to byłoby fajnie, bo tutaj przeciwnik nie mógłby lądować, ale ma porządek w bazie. Porządeczek w bazie musi być, łatwiej się chronobusta używa, łatwiej się zaznacza budynki.
Mm, picie dobra rzecz. Ja, obrzydliwe. Więc Zerg sam nie jest pewny, czego chce. Jego przeciwnik y, tworzy koruptory na zasadzie chyba, że hmm, widziałem robotik, no to trzeba patrzeć, że będą e, kolosy. Kolosów nie będzie, więc koruptory będą do niczego. Kończy się robić e, Dark Shrine, skończyło się robić Dark Shrine, tu by się przydał pylon. Tu jest świetne miejsce na proxy pylon. Tak naprawdę. E, no i teraz zobaczmy, Grisek szykuje się do tego, aby wbić się do bazy przeciwnika. Hmm. I chyba się wbije. Dobre force fieldy podzielą tą armię, nic z tego nie zostanie. Jest pewnego rodzaju, no jest dosyć duża już ilość tych mutali, ale force fieldy, jeżeli podzielą linki, jeżeli nie pozwolą tam nigdzie wejść, no to będzie po problem, bez problemów. To jest dobry moment, aby stać i czekać, żeby zgnębić przeciwnika, może wbić się do jego maina. To jeszcze fajniejsze by było, ale uwaga, ten force field teraz troszeczkę się głupio rozciągnął, musi walczyć, roache atakują. Trzy immortale trzymają się gdzieś z tyłu, powinny być z przodu walczyć z roachami. A jeszcze spowolnienie zostało rzucone, stalki zostały, gdzie on tu robi? No i to jest właśnie coś takiego Dark. Oj, pozbyć się tego, tego Overseera, stworzył trzy archony zamiast jeden strzał na Overseera i po, po problemie mógłby tym wszystkim walczyć. I po raz kolejny Insane sprawia, że jego przeciwnik zwariował całkowicie i robi nie wiadomo co. Archony się już pojawiły, chociaż jest też dobra kontra oczywiście. Archony to jest świetna kontra na Mutalisk, jak widzicie teraz Mutale padają jeden za drugim. Zostaną same roache, co nie zmienia faktu, że ja pierdziu, tam lepiej było po prostu zniszczyć Overseera i zostawić te sześć darków, od razu by zmiotły wszystkie e, roache. Yy. Więc trzeba, przydałoby się tutaj bronić kolejne e, działa mocno wysunięte, żeby było ciekawiej. To jest B O trzy na szczęście. E, no ale widzieliście, jedna akcja i po zabawie koruptory nic nie są w stanie tutaj tak naprawdę zrobić, bo one nic nie robią. Trzy darki się przygotowują e, gdzieś tutaj do walki, one przeczyszczą e, roache, ale te nie będą w stanie wejść. Widzicie, jak te roache, jak pięknie darki niszczą roache. Po co on robił te archony? Całkowicie niepotrzebne. No darki to już pocięłem. When you're behind, go Dark Shrine. Grisek nie był bardzo behind, więc sobie z tym poradził. Eko jest podobne i wracamy do punktu wyjścia, tak naprawdę. Niepotrzebnie Grisek próbował się władować do tego maina Zerga, wtedy, kiedy jeszcze były tutaj dwa, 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 dwie szklarnie, dwa force fieldy, przez co rozciągnął za bardzo swoją armię, skończyło to się dla niego, jak to się oczywiście skończyło. E, mutale lecą sobie na polowanie, ale tutaj muszą uważać, żeby nie wpadły sobie w jakieś działa. Nie ma żadnych dział nigdzie, więc w sumie mutale sobie mogą popolować e, bez najmniejszych problemów. Brakuje blinka na stalkach, no bo to jest siedemnasta minuta, siedemnasta sekunda, przeciwnik gra darki, gra, gra mutaliski, więc blink uważa najwidoczniej, że jest mu niepotrzebny, no bo to jest to, te, te minerały na coś innego można wykorzystać, na przykład na archony, żeby na darki, żeby potem stworzyć archony. Um, nikt tego nikomu nie zabroni.
Cztery stalki, jeden Archon, zeloty, jakiś Immortal się znalazł, nawet niewiarygodne. szesnaście lingów y, będzie w drodze i to jest akurat, to może być taki fake, gdyby jakiś force field, nie było force fielda, ale są Archony z tyłu, pozbędą się lingów. Roache podchodzą i teraz Immortal powinien targetować Roache, Immortal powinien targetować Roache, Immortal powinien walczyć z Roachami. Zerg też najmoc-, najmądrzejsze rzeczy nie zrobił, piętnaście zabitych w większości chyba lingów. Z tej strony jeszcze Corruption zostało rzucone, nie wiem po co, na co i dlaczego, ale czemu tu nie ma jeszcze żadnego harasu? Niech ktoś pozbędzie się tych jednostek, zrzuci tam jakiegoś darka. Masz darki, to harasuj, bo one są od tego. Pozdrawiam wszystkich Dariuszy przy okazji. Hmm. E, więc... No więc... Rozstawiono tak działa randomowo, plus trzy do ataku, więc tutaj to sobie jakoś robi. No Zerg, przypomina mi się trochę mecz, poprzedni mecz, gdzie było Z V Z, gdzie przeciwnik Insane'a lał go z każdej stro-, możliwej strony, potem zrobił jakiś strasznie głupi switch, no i Insane to wygrał. E, a ja jeszcze mam taką sprawę, raz zapraszam do komentowania na YouTubie, rozmawiajcie, piszcie sobie i tak dalej, a dwa, zapraszam też na czacie, aby dwie osoby się uspokoiły, bo naprawdę nie chce mi się tego wszystkiego czytać, jakieś ważniejsze rzeczy tam mogą być, naprawdę ludzie, luzik, luzik, wyluzujmy, już o Lewandowskim tyle nie rozmawiajmy, nie ma najmniejszego sensu. Eee, czy jest w końcu blink? Ciągle nie ma. Skończył się robić blink, pięknie! W końcu jest blink, a tutaj przydałoby się sentry, żeby dzielić tą armię. Hmm. Więc y, kolejne, y, kolejne darki gdzieś się pojawiają i kolejne też Archon. Archon powinny być oczywiście chyba tutaj z przodu, żeby e, tankować. Co się tworzy? Coś się tutaj gdzieś tworzy. Tak, Overseer się jeden tworzy. Ja naprawdę nie wiem, co ten Zerg myśli i czemu on chce atakować w tym miejscu. To jest najgłupsza rzecz, jaka może być. Nie ma głupszej rzeczy niż atakowanie w tym momencie, w takim miejscu Zerga. Zergowi, bo Zerg powinien otoczyć przeciwnika, a tutaj robi... O Jezu. O mój Boże, jedyny, najdroższy. Ja nie będę tego komentował. Nie mam serca, nie potrafię. Przy okazji, jaka dzisiaj ładna jest ta pogoda. Eee. Gdybym mógł, dałbym teraz kamerę na swoją twarz i bym powiedział parę prostych słów. Przede wszystkim. Ja nawet nie będę nic mówił.
<laughs> Dlaczego ten zerg... Dlaczego ten zerg próbował wejść takim czymś na Tosa? Czy on nie wie, że może go otoczyć? Niech ktoś mu powie. Niech ktoś mu powie, żeby, że może dołem przejść. Naprawdę, no można. Ech. No ale on nie chce. Można dołem, to są jakieś dwa działa, dosyć śmiesznie. Wola żadnego nie ma, lingi czekają sobie, statko. Podchodzą stalki, jeden blink w to wszystko i po problemie jeszcze Grisek ucieka, naprawdę. To się blinknij bez po-, och! To był teraz przyrost formy nad treścią, bo wystarczyło blinknąć w te lingi, z nich by nic nie zostało. Naprawdę nie, nie miałoby czego podgryzać, archony też by były. Ktoś powiedział, żebym komentował, czego nie robić, żeby wiedzieć, jak nie grać. No ja tutaj nie skomentowałem próby przejścia tędy, bo to nie wymaga, co nie można było tego komentować w żaden sposób. Zobaczmy teraz, Protoss jest wymaksowany siedemdziesiąt pięć do pięćdziesięciu jeden. W takim wypadku trzy jeden w upgrade'ach, tu niech ktoś Insane powie, że ma upgrade'y. dwudziesta trzecia minuta, dwudziesta siódma sekunda, plus jeden do ataku. Um, <laughs> Missile attack i yy, melee attack. Roach, yy, Muta Ling to nie jest zwykle dobra kompozycja z tego względu, że gaz idzie na Roacha, powinien iść na Mutale jak coś. A teraz wszystko, co mógłby zrobić, to napisać tak naprawdę G G, kiedy Zerg ma już taką, Protoss ma taką kompozycję. On w sumie może mówić, że teraz na tak zwanym A-move'ie i nic nie musi robić. Yy, tak? No jeszcze Voidy się pojawiają. Pierwszy Void w grze, bo może. Mm, mam jakiegoś Hero Immortala, nawet, nawet, niczego sobie, dwadzieścia cztery siedem. Pierwszy mecz ewidentnie będzie tutaj dla Griska. Ehm, ewidentnie będzie dla Griska. Insane nie będzie w stanie nic zrobić. Ehm, Okej, jesteśmy, jesteśmy kolejnym, kolejny mecz przed nami, to było B O trzy, to jest, czyli do dwóch wygranych, jeszcze jeden mecz półfinałowy. Nie bójcie żaby, za chwilę wracamy.